Wyglądasz jak Hitler, kurwa, Hitler miał takie coś.
Pierdol się. Tak, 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 tak.
No jak Hitler wyglądasz? Jak Adolf, zrób tak. No.
No, tak to ty sobie zrób.
No zrób tak dwa palce tu. Daj ci zdjęcie zrobię.
Mm.
No weź dwa palce, o.
Pierdalaj.
Tu, kurwa.
Pierdalaj mi.
Co to jest?
Masz takiego kikuta tu, o, jak Hitler. Opowiedz jakiś kawał, Maniek.
No, zobacz, strażak sam leci.
A ty mi by on nagrywał, on no prawda. A powiem, ja ci powiem. Słuchaj, dlaczego młody koziołek nie ma rogów? A ty odpowiesz?
No bo ma... nie wiem.
Nie ma żony.
<laughs> A ja wiem, bo nie ma żony. No bo żona rogi.
Kurwa.
No i co?
A ja ci powiem teraz kawał.
No, super.
E, przychodzi facet, się chce umówić do stacji diagnostycznej.
No.
Samochód, nie?
No.
A mówi się pyta, jaka to marka. A on mówi... Coś zjebałem, dobra, chuj.
Nie mów, mów. No i co?
A on się pyta, jaki to samochód?
No.
Mój. A, a marka? A marka stoi tam. On jest...
No nie wiem, o co chodzi.
Pierdolę. Dranzer ma już cztery lata, ale jak go kupiłem, miał osiemdziesiąt centymetrów, sześć miesięcy i pierwszego dnia, jak go przyniosłem, postanowiłem dać mu się ugryźć, żeby zobaczyć, jakie ma zęby. Był wtedy karmiony y, łysym szczurem na stole, sfinksem tak zwanym. No i powiem, że już wtedy miał ostre zęby i walczyłem z nim jakieś dwadzieścia pięć minut. Nie wiem, czemu to zrobiłem, w głowie mam niewiele, konkretnie to walka trwała jakieś dwadzieścia pięć minut, a oto część nagrania. Kto to mnie atakuje? Kto to mnie atakuje? Kto to mnie atakuje? Kto to mnie atakuje? No? Kto to mnie atakuje? No?
Au! Ała, kurwa, zęby mi wbił. A, skurwysyn! Ale jak? Jak mi zęby wbił, zobacz, patrz! Ale jak? Puść mnie, głupku. Trzymaj kamerę, trzymaj ja. Ja go nauczę zaraz. Ale jak? Ale wiesz, jak to boli? Wiesz, jaki to jest ból?
Co będziesz mu robił?
Jak mnie napierdala? Puść. Wbił mi, patrz. Puść. Tu pan głaszcze.
Widzę.
A! Ała! Ty mała mendo. O Jezu, jak ty będziesz duży. Puść. Puść.
On cię zje.
Ała! Kurwa, do kości mi się wgryzł. Ła, puść mnie, kurwa. Ej, ała, ale on ma zęby. Puść mnie. Au, skórę mi wyrywasz. No patrz, co za menda, nie mogę.
Puści?
Nie. Wyrywa mi skórę. Zobacz.
Ja nie chcę na to patrzeć. Weź tu.
Dranzer, kurwa, puść mnie.
O, daj głos.